Połóż się teraz lub usiądź z wyprostowanym kręgosłupem, tak by było Ci wygodnie, tak byś mogła osiąść w ciele, rozluźnić się w ciele, puścić napięcia, rozgościć się w swoim ciele, w sobie. I kiedy już znajdziesz takie miejsce, poczuj swoje ciało w przestrzeni. Poczuj, jakie jest w tym momencie. Poczuj jego jakość, jego wibracje. I kiedy już poczujesz, zacznij kierować uwagę na oddech. I zobacz, jaki jest Twój oddech. Czy jest głęboki, czy może płytki? Czy jest długi, czy skrócony? Czy jest pełen? Po prostu zauważ jakość swojego oddechu, który napełnia Twoje ciało. Pobądź chwilę ze swoim oddechem. I teraz wyobraź sobie, że nad Twoją głową jest złoty pierścień energii, który trochę wychodzi poza Twoje ciało.
Wyobraź sobie, że ten pierścień energii powoli schodzi w dół w okolicy Twojej głowy, tak jakby obejmuje Cię w środku, tak jakby tworzy kolumnę wokół Twojego ciała, oczyszczając Cię, a jednocześnie gruntując. Wyobrażaj sobie, że jesteś w środku tej kolumny, która schodzi w dół Twojego ciała poprzez gardło, serce, niżej splot słoneczny obejmuje całe Twoje ciało, a Ty jesteś w środku tej świetlistej kolumny. I ona schodzi niżej do brzucha, w okolice bioder, ud, kolan, łydek, kostek, aż do ziemi. I schodzi coraz niżej, aż do samego centrum ziemi, do tego miejsca, w którym jest kryształowy środek Matki Ziemi. Wyobraź sobie, że ta świetlista kolumna sięga tego środka. Wyobraź też sobie, że ta świetlista kolumna sięga ponad Twoją głową, coraz wyżej, aż do centrum wszechświata. Jesteś zanurzona w tej świetlistej, ciepłej, dobrej kolumnie energii, dzięki której czujesz się bezpieczna i otulona, dzięki której możesz wyruszyć w swoją wewnętrzną podróż, w podróż do swojego wewnętrznego krajobrazu. I kiedy będziesz gotowa, zobacz swoim wewnętrznym okiem albo poczuj, albo po prostu wiedz, że znajdujesz się pośród ciemności. Jesteś otulona ciemnością.
I ta ciemność jest przyjazna, miękka, bezpieczna. Idziesz w tej ciemności i chociaż nie widzisz, dokąd idziesz, to masz pełne zaufanie do prowadzenia, do intuicji, do wewnętrznego głosu, który cię prowadzi. Idziesz w tej ciemności i wyczuwasz jej drżenie, jej strukturę. Być może czujesz jej smak i zapach. Kiedy tak idziesz przez tę ciemność, w pewnym momencie czujesz za plecami czyjąś obecność. I chociaż nic nie widzisz, a ta postać znajduje się za twoimi plecami, to wiesz, że stoi tam bogini Kali. Wiesz, że masz za sobą czarną boginię, czarną matkę, tę, która niszczy iluzję ego, matkę, która pomaga chronić wewnętrznych granic, która pokazuje, jak chronić tego, co kochasz, która pokazuje, jak być matką dla tego, co kochasz, ale robi to w sposób radykalny, mocny. Więc teraz możesz zaprosić boginię Kali do swojej przestrzeni i poprosić ją o wsparcie.
W procesie czyszczenia się z wszelkich iluzji, z tego wszystkiego, co nie pozwala Ci być w pełni sobą, ze wszystkich miejsc, w których sama być może się oszukujesz, z tych wszystkich obszarów, które są dla Ciebie niewygodne, które powstrzymują Cię przed pełną ekspresją, przed pokazaniem w pełni Twojego światła, Twojej miłości, piękna i darów. Więc zaproś czarną matkę do swojej przestrzeni. I kiedy czarna matka pojawia się w Twojej przestrzeni, wokół Ciebie widzisz krąg ognia. Nagle czujesz, że stoisz w kręgu ognia i bogini Kali pomaga Ci wrzucić do tego ognia wszystkie Twoje iluzje, wszystkie kłamstwa, wszystkie miejsca, które powstrzymują Cię przed zmianą. Nie musisz wiedzieć, co to jest w tym momencie. Po prostu pozwól jej oczyścić to wszystko, co powstrzymuje Cię przed pełnią, co powstrzymuje Cię przed ekspresją Twojej wyjątkowej częstotliwości w tym świecie, Twojej wyjątkowej obecności, jedynej takiej w całym wszechświecie, jedynej takiej w całym istnieniu. Zobacz, jak Twoje iluzje trafiają w ogień i się tam transformują. Zobacz, jak Kali pomaga Ci je spalić. Zobacz, jak płomienie pożerają, pochłaniają wszystko to, co już Ci nie służy i co jest kłamstwem i iluzją. To wszystko znika w kręgu świętego ognia Kali.
Widzisz, jak ona pomaga Ci w tym procesie, jak Cię wspiera. Widzisz, jakie to jest proste dzięki jej wsparciu i dzięki jej obecności. Pozwól jej wziąć to wszystko i wrzucić do świętego ognia przemiany. Jeżeli potrzebujesz więcej czasu, możesz zatrzymać na chwilę medytację. I zobacz, jak te płomienie powoli gasną i zostaje z nich tylko garstka popiołu. I teraz czarna matka bogini Kali z granatowej zamienia się w złotą matkę, złotą boginię. I to złoto, ta złota poświata zaczyna wnikać we wszystkie miejsca, w których poprzednio były iluzje i kłamstwa. W te wszystkie miejsca w tobie, które nie były zestrojone z twoją najwyższą istotą. Złote światło obmywa i wypełnia wszystkie przestrzenie w twoim ciele fizycznym, mentalnym, emocjonalnym i duchowym. Koi, łagodzi i daje nową siłę, jasność, klarowność, zmysł ostrego widzenia, natychmiastowego, które pozwala w łagodny sposób zaznaczać swoje granice. To złote światło jest jak eliksir prawdy, i bezkompromisowej mocy, która umożliwia stawanie za tym, co kochasz, za tym, co dla ciebie ważne, za tym, co blisko twojego serca, w sposób delikatny, ale mocny. Czujesz, że dostajesz ten eliksir w darze od Kali i widzisz, że bogini ma dla ciebie jeszcze jakiś dar. Zobacz, jak wyciąga swoje dłonie i przekazuje ci dar. Obejrzyj go, a potem pokłoń się albo podziękuj bogini Kali w taki sposób, w jaki wydaje ci się najwłaściwszy. Odwróć się i zacznij powoli wracać, tylko że tym razem w wielkiej jasności i pięknym miejscu, w takim, które dla ciebie kojarzy się lub też dla ciebie jest spełnieniem, ukojeniem, odpoczynkiem. Kiedy będziesz gotowa, możesz zacząć poruszać palcami u rąk, palcami u stóp. Możesz wziąć głębszy oddech. Jeszcze jeden głębszy oddech.
I jeszcze jeden głębszy oddech i powoli otworzyć oczy, wiedząc, że jesteś wzmocniona o dary, jakie niesie bogini Kali. I wiesz teraz, że zawsze, kiedykolwiek będziesz potrzebowała, możesz użyć jej radykalnej siły wychodzenia poza iluzję, wychodzenia poza kłamstwa. Pięknego dnia albo dobrej nocy, kochana.